Cześć, witam Was kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj zobaczmy sobie do komory silnika, bo ostatnio jak tutaj patrzyłem, to kurde przewody jakieś były gołe. Więc lecimy, zobaczymy, co tu jest grane. Dobra. Jak to tutaj wszystko wygląda. O. Sam syf. O Boże. O. Teraz zobaczcie tutaj. Są kable normalnie, kurde, na wierzchu. O, widzicie? Zobacz, to jeden, drugi. O rany. No coś trzeba by chyba to poizolować, no bo kurde, będzie problem z tym wszystkim. O, tu to samo. Wszystko powypinane, patrzcie, stara izolacja, wszystko syf. O. Weźmiesz, tu nie wiadomo kto co robił w ogóle. O. Teraz zobaczcie sobie. Sam syf, o, tego typu izolacja, twarda jak piernik. O, tu jakieś podłączenia, tu, co to jest, kurwa? To się nic tu nie trzyma. Dobra, zabierzmy się do poizolowania tego całego gówna. O, zacznijmy chyba tutaj, nie? O, tu będziemy chyba zaczynać. Zobaczcie, tu wszystko jest gołe. Dobra, jedziemy. Tniemy tu jakąś opaskę, nie? Wywalamy ją i zobaczymy, co tutaj jest. O, tu jest wszystko na wierzchu. Zobaczcie, przewody, wszystko na wierzchu. A, i to ma później działać, nie? No trzeba to po prostu poizolować wszystko. Tu nic z tym nie zrobimy specjalnego, ale kurde to wszystko, o, to trzeba zaizolować, dobra. Bierzemy się, bierzemy czarną taśmę i będziemy jechali. Zobaczymy, co się z tym stanie dalej. O, tutaj sobie weźmiemy tę taśmę i jedziemy. Raz, dwa, trzy. No żeby takie kurwa przewody były na wierzchu. O Boże, Boże. Dobra, i tutaj trzeba zaizolować teraz to wszystko. To w tę stronę pojedziemy tutaj. Kurwa, tu się wszystko urywa. O Boże. Tu jakiś kabel idzie. Spróbujemy to owinąć bez zdejmowania tego. O. Tutaj, kurwa mać. Dobra, idzie jakoś. O tak.
Tak. Nie, nie da rady. Muszę zdjąć wtyczkę. Trzeba jakiś wypiąć wtyczkę, inaczej się nie dało. Tam. Jak już robisz, to już zrób kurde porządnie, Przemo. Nie rób syfu. O tak. To jakoś teraz będzie wyglądać, nie? Wyglądać jak wyglądać, ale to będzie przynajmniej o, ładnie zabezpieczone, nie? A nie, że gdzieś jakiś syf, coś wyłazi, nie? I za chwilę ci zwarę zrobi i nie będziesz wiedział, gdzie to w ogóle strzeliło, co strzeliło, nie? No i teraz jedziemy tu od tego twinka. Wyjeżdżamy dalej gdzieś. Trzeba taśmą podjechać. Jedziemy ten kabel tutaj, nie? Ten kabelek teraz pojedziemy. Będziemy go, kurde. O, jak ładnie, nie? I zobaczcie, tu jakieś przewody, kurwa, wystają. Tu jest jakaś cząstka peszla. O, tam w cholerę z tą cząstką. O, tu też wszystko, kurwa, odstaje. O, rany, dobra, jedziemy w dół sobie. A tu chodzi o to, żeby to się gdzieś nie przypaliło, bo jak się przypali czy coś, zwara ci się zrobi, nawet nie będziesz wiedział, kiedy ten silnik ci się zapalił. Dobra, jedziemy tutaj w dół sobie. To już trzeba pomyśleć tu, bo tu też jest wtyczka. O, macie, kurwa, zobaczcie. No, no. To jest kawałek peszla z gumą. O rany, dobra. Nie no, to trzeba wszystko powypinać tutaj też. To jest akurat od cewki tu widzę. Aha, se kurwa wypniesz. Jak to się wypina? No to że wyjąć. No nie, tak nie chcę wyjść. A, tutaj. O! Patrzcie, te kable, to wszystko, nie? Wszystko na wierzchu. Dobra. Tutaj nie wiadomo, co to było. Idziemy dalej. O, jak kable wypięte, od razu lepiej się to izoluje, ale tutaj nadal, teraz tu. Co to tu kurde było? O, tu też jakieś peszle. Stara ta taśma peszle. To wszystko powywalać, bo jak chcemy zrobić dobrze, to już zróbmy to. O, tutaj domino, no Jezu, tutaj to samo jest. Wszystko na wierzchu. Dobra, będziemy to izolować. Jak to tutaj jest.
No tu jakiś kabel ktoś wpierdolił. Zobaczcie tę wtyczkę. Jaki syf. Dobra, to trzeba też zaizolować. Bo jak gdzieś woda jakaś coś pójdzie, to będzie gimela. Dobra, izolujemy najpierw tam. Tutaj, gdzie żeśmy byli. Tak, tylko że tu przechodzi na dwa przewody. Dobra. Ech. No, w ogóle nie osłonięte te przewody, nic. Sam syf. Dobra, i teraz sobie przejdziemy. No, dupa sobie przejdziemy. Ale tutaj pogibane, ty. Bo tu gazownicy kiedyś gaz wstawiali. No to zrobili totalny syf. A tam się nie pierdzielą, czy kable są zaizolowane, czy nie. Ważne, że mu zapłacisz i wyjedziesz z warsztatu. Później to już sobie możesz go błagać. Ci nic nie zrobi. Chyba że mu kasę dasz nową. No to tak. No, tak, izolujemy tutaj te kabelki wszystkie. Dobra, tutaj dojechaliśmy. O, zobaczcie, nie? Dalej lepiej. Ładnie zaizolowane. Tu będzie trzeba też troszkę taśmą zrobić. No, ale zobaczcie te wtyczki. No, to już jest ładnie. I teraz weźmy. Tutaj tę wtyczkę mamy. Żeśmy dojechali tutaj. To ja bym chyba te kable złączył tu. Albo tu zakończył. I tu się weźmy od tej wtyczki. O. No te gumy to wszystko się skruszyło, wyleciało. Przewody się robią już osłony sparciałe. A jak już to zróbmy to dobrze. O. I jedziemy tutaj do bezpiecznika. Ciach, ciach. O, przynajmniej teraz będę spał spokojnie, że mi przewody gdzieś plusy, nie plusy wyłażą, nie? Dobra, to żeśmy dojechali sobie tutaj do tego bezpiecznika. I jedziemy dalej. Tutaj pod bezpiecznikiem. To wszystko trzeba zaizolować. To tak nie może sobie fruwać. No ja widziałem, jak auto się paliło. Jak kable zwarły. To był moment i auta nie było. Teraz tak. Tutaj zobaczmy, co tu jest też. Kurwa, peszel jakiś połamany. Jezu, gdzie to tam kurde idzie? A, tego tam nie sięgnę, bo to gdzieś z tyłu do wtyczki idzie. Tu idzie wszystko do minusa. Dobra.
Tutaj weźmy to, wypieprzmy. Kolejną tą. Aha, jeszcze tutaj zaizolujmy. Tutaj co idzie, to są czujniki. O Boże, bo kurwa zwarcie zrobić, że będziesz płakał. Dobra, to są czujniczki jakieś. No. Tak, taśma kurwa leci. Tu jakaś stara. Dobra, no to jedziemy. A pojedziemy sobie od czujników. No tak, tylko że te gumki na czujnikach. O, to jest wszystko gimela, ty. No zobaczcie. Jak to ten. Dobra, to trzeba będzie tam od dołu wziąć. I tutaj ten drugi to samo. No wszystko zmasakrowane już ze starości. Dobra, przykręcimy. Tu weźmy te dwa przewody. One tam się nigdzie nie dotkną. O, i tu będzie ok. O, tamte dwa to się od tych czujników nigdzie nie będą dotykały, nie? No, a tutaj to kurde też kawałek peszla. No, tego nie idzie zdjąć. O Boże, tego nie idzie zdjąć. Dobra, no nie no, kurde, izolować to bez sensu. Tego peszla weźmy sobie nóż, nie? I wytnijmy to gówno. Obojętnie jakby nie było, to nowa izolacja to jest nowa, a nie stare gówno, nie? O, tu ładnie weźmy to, przetnijmy. To jest jeden przewód, tutaj nawet jakbyśmy coś uszkodzili, to nic się nie stanie, bo zaraz będziemy to izolować, nie? No sami widzicie, jaka gimela. O, tutaj kolejny kwiatek, wszystko odłazi. No mówię, już kiedyś widziałem Łada, jak się ładnie paliła. A jeszcze za komuny. Może tam na taśmę nie starczało izolacyjną. Była w cenie. Dobra, tu mamy dojechane. Ładnie do tej krzyżóweczki. Jeszcze dalej pojedźmy. O. I tu byśmy mieli kable ładnie już zebrane w miarę. Tu jeszcze coś idzie, to trzeba taśmę przełożyć. O, i tutaj ją trochę dalej dać. A, trochę wygibasy tu są ciasno. Dobra, jesteśmy tutaj, kochani.
A ten idzie tutaj podwójnie, a to się tutaj do czegoś zaczepia. Dobra, no to teraz przejedźmy te wszystkie tutaj tak jak są. O, ciężko tutaj wsadzić łapę, bo tutaj naprawdę przyszły jakieś dziwne przewody, a to chyba gazownicy tak zakładali. Oni to tam mają gdzieś tam, czy później coś ci się urwie, czy nie. No bo ja powiedzą, że to jest twoja wina, nie? No dobra. Jedziemy tutaj dalej. Oj, tu to już ciężko. Dobra, to zakończmy. To tutaj ładnie. O. Urwijmy taśmę, ładnie ją zawińmy. I zobaczcie tutaj, nie? No, tu już są wszystko ładne przewody porobione, nie? No, to tylko ładnie wpinać i się cieszyć, że nie będzie zwary. Dobra, jedziemy tutaj jeszcze ten ostatni, chociaż ten jest minusowy. Ale patrzcie, zobaczcie jak jest zrobiony. No, bo przecież cholery idzie dostać. Widzicie? Kabel zerujący, kabel idący dalej. A tu kurwa na środku przez nie idzie peszel. No. Więc musimy to zaraz tutaj wziąć. Jeszcze zaizolować dalej, żeby to wszystko nam grało, nie? Więc bierzemy się dalej. Zaizolujemy te dwa przewody. No i myślę, że to już chyba będzie koniec, nie? Chwila, taśmę sięgam. Uczkła gdzieś. Dobra. No to teraz dalej izolujemy tutaj właśnie te przewodziki. No nie wiem, ten peszel, kurwa. Tu jakiś kabel idzie. O Boże, dobra, zaizolujmy troszkę tutaj, żeby ten peszel nam się nie otwierał. Dobra, tu są poizolowane. O, widzicie jak wygląda stara taśma? O, to trzeba w cholerę zaraz wyrwać i nową wziąć, położyć. O, żeby nie było jaj później. I naprawdę będziecie spokojni, że to wam się nic nie spali. Gdzie to jest to gówno? Tu. I to jeszcze plus. O Boże. Ale pataraki. Ta, to pewno gazownicy tu wstawiali jakieś gówna. O. No patrzcie kurwa, co się stało, nie? Mhm. Ujebał się przewód, a wstawili faktycznie. Dobra. Później coś zrobimy. Później go tu wkręcimy pod śrubę znowu. I tutaj jest to samo, nie? Peszel się tu rozchodzi. To weźmy, przewińmy taśmę chociaż z dwa razy, nie? No dobra, to tego ja sobie za chwilę tam podłączę. Tu mamy podłączone. Aha, tutaj weźmy się teraz za ten minus.
I zróbmy z nim tutaj porządek, nie? No, chociaż te kable tu jakoś wyglądają, ale no tak, tu nie przełożę taśmy. Dobra, musimy w ten sposób robić. Zerwać trochę dalszy odcinek i jedziemy. Owijamy to. Bo tutaj nie wejdzie mi ta rolka między te kable. O, tak owijamy. Jeszcze troszkę. O. Patrzcie, jak ładnie jest zrobione. Widzicie? Jest zaizolowane. Ale do tego z tyłu to ja kurwa w ogóle tam nie dojdę. Dobra, z dwa, trzy razy zaizolujemy tutaj przy tym wejściu te kable, a tam to już się nic nie będzie działo. Gdzie jest ta moja taśma? Ty, no miałem taśmę, odłożyłem i uciekła. A, tu jest, schowała się. No tak, bo ona nie chce być wykorzystana. No dobra. No to jedziemy, tutaj mamy ten kabelek. O, widzicie? Jak ładnie, kurde, peszel uciekł. No. I teraz weźmy to sobie. O, owińmy. Możecie wsadzić też peszel tutaj. Ale co tam, kurde, peszel kosztuje. I to trzeba znać rozmiary, wiecie. Tu jeden peszel rozmiar nie starczy na wszystkie. No. Tu są różne rozmiary, różne grubości. O, widzicie? Jak ładnie wszystko jest zaizolowane. Teraz tak, ten tutaj przewód, widzę, ma... To tutaj szło, kurwa. On ma taką złączkę na kabel, ale ja tu nie widzę, żeby tak poszło. A dalej się tego wyciągnąć nie da. Dobra. Dobra, tu mamy to. Mamy to. Dobra, to teraz wciśnijmy te wtyczki. Tu jest jedna wtyczka. Nie? To jest odcewek. Tutaj. Odcewek, więc musimy to założyć. O, tutaj. Tak, tylko żeby mi się nie skurczył ten kabel. Nie. O, bo jak go teraz związałem, to on jest bardziej sztywny, nie? O, włożymy. No daj, co jesteś? Ślepy jesteś? Ty, ale to on nie przychodzi tu. Gdzie on? Co to jest za kabel? Gdzie jest ten? Tu był taki duży jeszcze. Tu jest, widzicie? Kurde, ślepa kura ze mnie. I wsadzimy teraz ten kabelek tutaj sobie.
I będzie gitara grała. Powolutku, nie za mocno, żeby się nic nie pogięło. O, zaskoczyło. Jest ok. A ten drugi? A, tutaj. Tu idzie do cewek. Aha, tutaj w ten sposób. I też robimy. Cyk, weszło. Dobra, tu jest wszystko ładnie poizolowane teraz. A, no wiem, no, a nie, no. Nie wiem, to oczko gdzie tutaj, na czym tu było. O, tu jest to. Dobra. Mamy poizolowane kable. Tak to wygląda w tej chwili. Nie? Ładnie wszystko. Nie ma żadnych gołych przewodów. Dobra. Dzięki. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.